Michał Szczerba rzeczowo i celnie punktował Zajączkowską z Konfederacji i wysłannika rezydenta z pałacu, którzy jak zwykle przyszli gadać od rzeczy i straszyć ludzi. Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę i subskrypcji, abyśmy mogli dotrzeć do widzów z proeuropejskimi patriotycznymi materiałami przeciwko kremlowskiej propagandzie prawaków. Zapraszam do oglądania.
To może pytanie do pana posła Szczerby. I co w związku z tym? Premier jedno, Komisja Europejska drugie. Jak będzie?
Będzie tak, jak mówi premier Tusk. Nie będziemy, tak jestem pewien i uważam, że ten dialog trwa w wielu formatach, również w Parlamencie Europejskim.
Jest pan pewien?
Rozmawiamy o pakcie dotyczącym imigracji i azylu i uważamy, że to, co wynegocjował niestety premier Morawiecki wtedy, kiedy reprezentował nas przez, w Radzie Europejskiej, a co zapadło w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest niekorzystne z punktu widzenia Polski, bo nie uwzględnia kwestii związanej z, ze wschodnią granicą, nie uwzględnia również pełnoskalowej wojny na Ukrainie, która rozpoczęła się trzy lata temu, ale my konsekwentnie robimy swoje i, e, i zbieramy środki.
Nie przejmujecie się tym, co mówi Komisja Europejska?
Groma... Oczywiście wszystkim się przejmujemy, co mówi Komisja Europejska, ale jak powiedziałem, ten dialog jest prowadzony, prowadzony w różnych formatach, nie tylko przez e, premiera Tuska na poziomie Rady Europejskiej, ale również e, na poziomie Komisji, gdzie mamy swojego polskiego przedstawiciela Piotra Serafiny, który, który pokazuje dokładne wydatki również państwa polskiego dotyczące tego, ile kosztuje kwestia pobytu tak naprawdę uchodźców ukraińskich w Polsce. No i drugi element to są również środki, które już wydaliśmy, środki krakowe, krajowe, przepraszam, dotyczące Tarczy Wschód, która stała się w tej chwili, no także dzięki naszej aktywności w Parlamencie Europejskim, dzięki pracy rządu, no fundamentem obrony Unii Europejskiej.
Okej. Okay. Czy pani wierzy w dialog między Polską a Brukselą, że ten dialog zakończy się pozytywnie dla nas? To znaczy rzeczywiście, tak jak premier Tusk mówi, nie będziemy musieli przyjmować migrantów.
Panie redaktorze, premier Donald Tusk kłamie i robi to po raz kolejny. Już naprawdę nie da się zliczyć, które to już jest kłamstwo ze strony premiera Donalda Tuska, ponieważ Polska jest zobowiązana do respektowania paktu migracyjnego. Nie ma w pakcie migracyjnym absolutnie żadnego mechanizmu, który w Polskę zwalniałby w jakikolwiek sposób z procedur azylowych i migracyjnych. To, co powiedział rzecznik Komisji Europejskiej, to jest jedno, ale również wiceszefowa Komisji Europejskiej, pani Virkkunen, w, na jednym z posiedzeń Komisji Libe powiedziała dokładnie to samo, że to jest nasz wspólny pakt migracyjny, że to jest nasza wspólna polityka migracyjna, więc em, Polska będzie tym państwem, które również będzie zobowiązane do przestrzegania jego zasad. Ja chciałabym zapytać tutaj przedstawiciela Platformy Obywatelskiej, a także rządu ogólnie, bo do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska powinna przedstawić krajowy plan wdrożenia paktu migracyjnego, a do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rząd musi przedstawić krajowe strategie migracyjne i azylowe. Chciałam zapytać, na jakim to jest etapie, ponieważ wiemy chociażby ze strony Komisji Libe, że te dokumenty nie zostały złożone.
Ja bym chciał, żeby pani europosłanka zaapelowała dzisiaj do, do, do prezydenta
I panie redaktorze, jest, jest, jest jedna kwestia,
Sekundę, panie
Dudy.
jest jedna kwestia, panie redaktorze, że w Komisji Europejskiej jest ciche przyzwolenie na to, żeby na razie nie mówić o brakujących dokumentach, ponieważ Komisja Europejska doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że w Polsce odbywają się wybory prezydenckie.
pośle, za chwilkę panu dam głos. Proszę dokończyć.
Natomiast po wyborach prezydenckich te wszystkie procedury ruszą, bo na przykład do października dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja Europejska przedstawi pierwsze decyzje określające, które państwa rzeczywiście znajdują się pod presją migracyjną. Natomiast rzecznik Komisji Europejskiej mówi jasno, że Polska ewentualnie może zostać czasowo zwolniona z możliwości przydzielania wniosków azylowych. I tylko tyle, nic więcej.
Dobrze, co z tymi dokumentami ad vocem yy, i czy rzeczywiście chodzi o to, żeby przeczekać sprawę do wyborów?
Nie no. Znaczy, wybory nie mają nic wspólnego z działaniami, które podejmuje państwo polskie i rząd polski. Bo przecież rząd nie kandyduje w tych wyborach, więc naj, naj, najwa-
Nie wie pan tego, bo pan, pan nie ma pana w zespole roboczym do spraw wdrażania paktu migracyjnego w Parlamencie Europejskim, w którym jestem ja.
na, natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, we wszystkich formatach, czy to format <coughs> parlamentarny, w którym również pani uczestniczy, czy w formacie prac prezydencji, w formacie e, komisji, czy w formacie Rady Europejskiej, we wszystkich tych formatach przekazujemy jedną informację.
Pan poseł.
Polska jest krajem pod presją migracyjną, pod presją uchodźczą e, i e, będzie to element, będzie to przesłanka do tego, żeby e, te przepisy, które
Nie ma żadnych dokumentów na to.
Czyli możemy być dobrej myśli.
zostały wynegocjowane za czasów PiS, w odniesieniu do Polski nie obowiązywały.
Proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd,
E,
Kłamiecie po prostu,
panie pośle.
Dobrze, teraz
kłamiecie.
ale chce pan wziąć odpowiedzialność za
poseł Przydacz, sekundę.
Panie europośle, po pierwsze, po pierwsze, pan premier Donald Tusk mówił, że Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego.
Mateusza Morawieckiego?
Proszę sobie odsłuchać, są takie wprost wypowiedzi.
A to nie jest wykluczone.
I po pierwsze. Po drugie, głosowanie w tej sprawie zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i w Radzie było już w momencie, w którym to państwo dzierżyliście ster władzy w Polsce i nie zablokowaliście tego paktu migracyjnego. My za naszych czasów zaciągaliśmy hamulec ręczny na tych negocjacjach, bo ten pakt był dla, i jest dla Polski niekorzystny.
Żeby, żeby...
On ma jeden cel: rozładować presję migracyjną na zachodzie Europy, jeśli chodzi o migrantów z Afryki, z Bliskiego Wschodu i podzielenia się problemem z Polską. Niestety nieumiejętnie budowaliście koalicję, nie potrafiliście tego zablokować. Natomiast ja odpowiem za pana Szczerbę.
Ale jak zablokować? Głosowaliśmy przeciwko te, te, tym
Ta
No ale to
rozwiązaniom.
presja migracyjna, o której pan
przecież premier Tusk jest w stanie...
Głos, głos na Radzie Europejskiej w połowie grudnia, wtedy kiedy
mówi,
Myśmy byli w stanie zablokować.
był przygotowany już pakiet, był głosem na nie.
Wie pan, kiedy przy... Wie pan, kiedy przyspieszyły prace nad paktem migracyjnym? W momencie, kiedy wygraliście wybory, bo komisja zdała sobie sprawę, że Polska już nie będzie tego blokować.
Wie pan, szkoda, że te dwa miesiące straciliśmy na...
Nie byliście w stanie w żaden sposób zbudować koalicji blokującej. Mało tego, oszukiwaliście Polaków, że...
Dobrze, panie pośle, co z tymi dokumentami?
Już mówię, odpowiadam za pana Szczerbę, bo być może oszukuje albo nie wie.
nie ma tych dokumentów.
Otóż w Komisji do Spraw Unii Europejskiej w polskim Sejmie była procedowana projekt dokumentów wdrożeniowych. Już w tym momencie wychodzą do mediów, będą mówili, że nie, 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 nie będziemy wdrażać, chociaż to są rozporządzenia i tutaj w zasadzie poza tymi dwoma dokumentami nie trzeba nic więcej robić, to wchodzi w życie, będzie obowiązywało, ale w komisjach sejmowych już toczyły się prace, tylko po cichutku, żeby na wybory nie przestraszyć nikogo, bo chcą oszukać.
Ja mówię z perspektywy Komisji Europejskiej, ponieważ Komisja Europejska, Komisja
Więc ja odpowiadam za, za, za nich, bo oni będą oszukiwać.
Dobrze, teraz pan poseł, pan poseł
Europejska mówi jasno, że tych dokumentów nie ma.
dwa tysiące piętnastego grają tą samą kartą i tą samą nutą.
Śmiszek. Jak wygląda sprawa?
Polska nie przyjęła ani jednego,
Bo, bo przejęliśmy
Nie, bo nam
żadnej, żadnej
władzę.
podrzucają, bo nam
osoby w ramach
A wy
Proszę,
relokacji.
podrzucają
mówiliście, że jest,
proszę
przez zachodnią
Polska jest gotowa
państwa,
granicę.
na każdą liczbę migrantów.
konkretne pytanie. Czy będziemy musieli przyjmować migrantów, czy nie? Poseł Śmiszek.
Nie było wojny, nie było wojny hybrydowej.
Ja, ja mam takie wrażenie, panie redaktorze, że trzeba trochę uspokoić emocje, bo prawica, szczególnie skrajna, radykalna prawica, widzi w pakcie migracyjnym tylko i wyłącznie ten mechanizm solidarnościowy podziału tych, tych kwot migrantów na poszczególne kraje europejskie.
No właśnie.
Pani posłanka Zajączkowska kompletnie myli pojęcia, mówi o, o tym, że jest przeciwko wspólnym procedurom azylowym. No, pakt migracyjny właśnie jest o tym przede wszystkim, żeby wzmocnić wymianę informacji i żeby wzmocnić przepływ informacji na temat osób, które próbują dostać się legalnie bądź nielegalnie na teren Unii Europejskiej.
Ja jestem przeciwko mechanizmowi, że bierzemy migranta albo za niego płacimy. Ja nie chcę tych ludzi tutaj w Polsce.
Cały pakt migracyjny to są setki przepisów, a mamy jeden mały przepis, który słusznie budzi pewnego rodzaju kontrowersje u nas w Polsce, który mówi o tym mechanizmie solidarnościowym. I jak naprawdę, jak krowie na rowie tam stoi w tym, w tym, w tym dokumencie, że kraje pod presją migracyjną będą mogły się ubiegać o wyłączenie spod tego, spod tego obowiązku czy spod tego mechanizmu.
Czyli mogą złożyć wniosek.
I absolutnie, no jakby, ale, ale panie, panie redaktorze, decyzja
Ale jaka będzie decyzja?
Uznaniowa, jak zwykle.
Jedyna słuszna.
od tego jest, od tego mamy rząd. Od tego mamy premiera, od tego mamy także silną prodemokratyczną reprezentację w Parlamencie Europejskim, żeby móc powiedzieć instytucjom europejskim, Polska już swoje zrobiła. I my jako Lewica, także będąc w opozycji, mówiliśmy, że Unia Europejska nie gra do końca fair z nami jako Polską za to, co zrobiliśmy dla uchodźców, uchodźców z Ukrainy. Więc ja ostrzegam przed jednym i też chciałbym tę dezinformację, którą pani Zajączkowska tutaj sieje. Pakt migracyjny jest absolutnie o czymś zupełnie innym, a nie tylko na tym skupiacie się tylko i wyłącznie na straszeniu migrantami, którzy rzekomo mają tutaj przyjechać. Nikt nie przyjedzie i nie słuchajcie skrajnych, radykalnych wypowiedzi.
To niech pan jedzie na zachodnią granicę, niech pan jedzie za, na zachodnią granicę i cofnie niemiecką policję, która y, y, pilnuje tych, którzy protestują przeciwko nielegalnym imigrantom, którzy są, y, są nam przerzucani ze strony
Tak, tak, tak. Wy macie tam jedną swoją obsesję.
Pan poseł
niemieckiej.
Tak, tak.
Mogę powiedzieć w imieniu koalicji, że żaden migrant nie zostanie w Polsce przyjęty.
Petru.
W związku z tym mam prośbę do państwa i z PiSu, i z Konfederacji, nie wprowadzajcie Polaków w błąd. Nie będziemy przyjmować migrantów w ramach
Ale będziecie się tłumaczyć z tego, co mówicie.
Nie w tej chwili przyjmujecie.
paktu, nie będziemy przyjmować. Ja bym oczekiwał od państwa odpowiedzialności i poparcia premiera Tuska i naszych działań w tym zakresie, bo wasze działania nie są wspierające. I jeszcze raz podkreślam, nie jesteśmy, jesteśmy krajem flankowym, przyjęliśmy olbrzymią liczbę migrantów z Ukrainy, jesteśmy krajem, który ma być wyłączony i mogę w imieniu rządu powiedzieć, nie przyjmiemy żadnego migranta i proszę nie wprowadzać Polaków w błąd, bo to jest specjalne, to jest specjalne mieszanie w głowach Polakom.
Nie ma o tym słowa. Mówicie tak, bo tak, bo są wybory. Chcecie oszukać Polaków przed wyborami. To wszystko.
Nic takiego się nie stanie.
Wy już oszukaliście, wpuszczając setki tysięcy.
W związku z tym nie szukajcie dziury w całym i poprzyjcie to, co my robimy, a nie udawajcie, że to jest złe.
Panie pośle, to jeszcze jedna sprawa z tym związana, bo chyba wczoraj doszło do protestu na granicy polsko-niemieckiej w Zgorzelcu.
Tak.
Kilkaset osób demonstrowało i domagano się rozpoczęcia takiej natychmiastowej kontroli granicznej przez stronę polską, czyli żeby zrewanżować się Niemcom, bo oni
Niemiecka policja pilnuje,
Czemu tego nie ma?
taką kontrolę mają już od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pana zdaniem powinna być taka kontrola ze strony polskiej wprowadzona, czy nie?
Uważam, że nie powinno być ani tej kontroli, ani tamtej.
Ale niemiecka jest.
A, to jest do... Akurat dobrze jest ten protest, dlatego że pokazuje, że w drugą stronę też oni w, w, nie w porządku wobec nas postępują, ale takie konflikty między krajami będą miały miejsce i tutaj akurat ponad podziałami powinniśmy razem mocno twardo, twardo stawiać, że nie będzie, nie ma być żadnej kontroli na polsko-niemieckiej granicy.
Ale czy nie powinniśmy się zrewanżować Niemcom?
Wie pan, rewanż, rewanżyzm nie zawsze jest dobrym
Zasada wzajemności, podstawowa zasada w relacjach międzynarodowych.
Sekundę.
pomysłem, bo na tej zasadzie można wszystkie zaraz granice pozamykać.
No nie.
Rozumiem chwilowo zdenerwowanie Niemców, ale uważam, że to dobrze się dzieje, że jest ten protest i to powinno być podnoszone na wyższym szczeblu.
Czekamy, czekamy, panie redaktorze, na nowy rząd Merza. Ten dialog będzie prowadzony
Dialog.
No pytanie, czy to
Ja bym chciał zamknąć
i
będą lepsze relacje, czy
temat, a
nie ma, nie ma,
gorsze?
nie dialog.
nie ma, słucham?
Czy będą lepsze relacje, czy gorsze?
Będą zdecydowanie lepsze, bo one już w tej chwili y, zaistniały.
Tak?
Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, ale nikt, nikt, na, nikt w tym studio,
No ale Merz wygrał wybory właśnie pod hasłem twardej polityki antyimigranckiej.
której się wycofał zaraz po wyborach.
jak patrzę na nas sześcioro, nie popiera działań niemieckich, które są skandaliczne, które są naruszeniem prawa i są złamaniem również relacji dwustronnych.
I pełna zgoda i w ogóle to jest naruszenie układu z Schengen. Pan minister Poboży.
Tak jest, tak jest.
No właśnie, i tu jest ta różnica między reakcją na określoną politykę. Zasada wzajemności jest jedną z podstawowych, elementarnych zasad, która powinna być i w tym wypadku zastosowana. Wszystkie narzędzia do prowadzenia prawdziwej, realnej polityki migracyjnej znajdują się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Jestem zszokowany wypowiedzią z ostatniego tygodnia, gdzie jeden z wiceministrów odpowiedzialny właśnie za ten pion, pan minister Duszczyk, powiedział wprost, że takie kontrole na zasadzie wzajemności w, jako reakcja na politykę Niemiec nie będą wprowadzone. Czyli mamy do czynienia jakby z akceptacją tej sytuacji, że strona niemiecka wprowadza kontrolę, my nie. I druga sprawa, panie pośle, panie pośle, apeluję, żeby pan się powstrzymał, bo chciałbym sprostować pana no, nieprawdziwą informację, bo pan mówi, że nie będą wpuszczani migranci nielegalni do Polski.
Brak dertości nie jest, akcept, nie jest akceptacją. Korekta.
Oni już są wpuszczani. Krótka kwerenda w internecie i widzicie państwo filmy, na których funkcjonariusze policji niemieckiej przywożą na stronę polską osoby, które rzekomo trafiły do Niemiec przez
No dobrze, ale to jest na
Mówimy o
polską granicę.
podstawie innych po, innego prawa, bo tu chodzi i o sprawę y, y,
alokacji w ramach systemu, panie, no. Tak jest.
Tak to
konwencji dublińskiej i
Ale,
Tak jest.
kwestię readmisji.
ale dobrze, tylko co interesuje konkretnego mieszkańca nie tylko przygranicznych miejscowości?
To jest Dublin.
Czy migranci będą, czy nie będą? Prawda jest taka, że niezależnie od tego, że w warstwie narracyjnej, deklaratywnej, semantycznej obóz premiera Tuska zaczyna mówić tak, jak mówiło wcześniej Prawo i Sprawiedliwość, ale tego nie robi. I to jest ta podstawowa różnica.
Poprzyjcie Donalda Tuska i będzie temat załatwiony.
Ale to ja, jeśli chodzi o przerzucanie przez, przez granicę na podstawie Dublina, no, szanowni państwo, niemiecka policja odbiera tylko oświadczenie od, od danej strony, z które, którędy ten człowiek przyszedł, bo on często nie ma dokumentów, nie ma żadnych innych dowodów.
Ostatnie zdanie.
Nie możemy wykluczyć, że sugeruje im się także, że, żeby wskazywali na to, że przyszli ze strony Polski, bo z Maroka czy z Algierii naprawdę najkrótsza droga nie wiedzie przez Polskę, tylko wiedzie zupełnie in, in, innym, inną stroną. Problem jest taki, że polski rząd nie reaguje na ten proceder dzielenia się problemem przez Niemców. Nie ma ani Straży Granicznej, ani policji. Niemiecka policja wjeżdża na terytorium Polski z migrantami, przez nikogo nie, nie pytana, po prostu robi co chce.
Ale co pan chciałby zrobić? Chciałby pan postawić takie same kontrole i
Po pierwsze, twarda reakcja
Zablokować
doszłoby do
polityczna.
granicę.
pełnego paraliżu już w ogóle na granicy?
No i biznesowego paraliżu.
Po, po pierwsze, twarda reakcja polityczna.
Wyobrażam sobie, że policja niemiecka wjeżdża na teren Polski.
No skoro pan Donald Tusk mówi, że nikt go w Europie nie ogra i tak bardzo stawiał na Niemcy, to może zacząłby realny dialog z tymi Niemcami, zaprotestował przeciwko temu po pierwsze, nie tylko w studiu telewizyjnym, tylko działaniami dyplomatycznymi, a po drugie, no jednak i tu Dublin nawet wchodzi w, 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 w grę. Jeśli niemiecka policja przywozi takiego człowieka, to polska policja powinna być po drugiej stronie, a nie, że Niemcy sobie przyjeżdżają do Polski jak do swojego kraju i robią co chcą.
Minister Poboży, jedno zdanie.
Bo tu jest klucz tej sprawy. To, taka ewentualna sytuacja przywiezienia na teren Polski migranta przez funkcjonariuszy policji niemieckiej powinna się odbyć po konsultacji z polskimi organami. Tymczasem tu właśnie nie, bo słyszymy wielokrotnie, że tutaj obowiązuje po stronie polskiej zasada zaufania i w związku z tym można sobie wprowadzić kogo chcemy.
No chyba się odbywa. Dobrze, kończąc ten wątek, kiedy pan prezydent podpisze ustawę dotyczącą zawieszenia prawa do azylu?
Do siódmego kwietnia pan prezydent ma, ma w tej sprawie czas. Proszę tutaj pana prezydenta nie ponaglać, mówię do opozycji, bo jak trzy miesiące w Sejmie ta ustawa przeleżała, to nie było słowa ze strony premiera Tuska do w, zarówno
Koalicji, nie, nie pomaga.
A nad czym pan prezydent się
pana marszałka,
Przepraszam, bo...
Tylko że
zastanawia?
zarówno pana marszałka,
zgodnie z przepisami.
Nad czym się zastanawia?
jak i, jak i polityków.
Nie, nie, ja przepraszam, panie redaktorze.
A teraz, a teraz zaczynacie państwo próbować tę sprawę wygrywać, co jest ewidentnie wpisywaniem się w ogromny kryzys wizerunkowy, jaki w tej chwili ma premier Tusk i szuka sposobu, żeby z tego kryzysu wyjść.
Już zaraz panu dam głos. Michał Szczerba.
Nie, nie, jest, tu jest, tu jest, tu
To jest stara metoda
Jeszcze mogę.
jest, znaczy tak, po pierwsze,
Michał Szczerba.
Donalda Tuska.
po pierwsze, my, słowo prosimy chyba będzie najbardziej właściwe, prosimy prezydenta Dudę, żeby wreszcie tę ustawę podpisał. Dlaczego? Ponieważ premier Tusk realnie deklaruje, że jeżeli to zostanie podpisane w ten weekend, w poniedziałek, to we wtorek wchodzą już na Radę Ministrów rozporządzenia wykonawcze. Kompletnie nie rozumiem, dlaczego mamy czekać na tą sprawę do siódmego kwietnia, jeżeli prezydentowi na tej sprawie powin- powinno zależeć. Ja rozumiem, że ważna jest turystyka pożegnalna związana z końcem prezydentury. Zostało to, zostało to sto pięćdziesiąt dni.
To ja muszę odpowiedzieć na te...
E, odbyła się wizyta na Węgrzech z okazji polsko-węgierskiego Dnia Przyjaźni, na której kompletnie nic nie załatwiono. Przypomnę, panie redaktorze, że cały czas Węgry Orbana, Węgry tego prezydenta, który był prawnikiem Orbana, e, blokują dwa miliardy na e, e, zwrot Polsce e, pieniędzy za sprzęt przekazany Ukrainie. Mamy europejski instrument na rzecz pokoju i Węgry Orbana blokują pieniądze, które są potrzebne w tej chwili polskiej armii.
Czyli pana zdaniem prezydent nie powinien jeździć na Węgry?
Py, py, pytanie, pytanie jest takie, że, że jeżeli prezydent już jeździ, a chce jeździć, to widzi, widzimy cały czas, to niech załatwia polskie sprawy. Bo mieliśmy Morawieckiego, który jeździł do Orbana i się nawet nie zająknął w tej sprawie, ale załatwiał schrony dla takich ludzi jak Romanowski.
Minister Poboży, proszę odpowiedzieć.
Prawda jest brutalna i dobrze właśnie w kampanii wyborczej ją przypominać. To tylko dzięki polityce pana prezydenta i polityce rządów Prawa i Sprawiedliwości nastąpiły realne wzmocnienia polskiego bezpieczeństwa. Politycy, którzy w tamtym czasie odpowiadali za reset, za e, ograniczanie koncepcji rozbudowy armii, za tworzenie planów obrony na linii Wisły, dziś starają się mówić językiem, który wcześniej był językiem Prawa i Sprawiedliwości i pana prezydenta.
A czy to prawda, że prezydent uprawia turystykę pożegnalną?
Znaczy, to jest nonsens, to jest nonsens. Pan prezydent do końca, tak jak udowodnił to podczas tego kryzysu związanego z negocjacjami na Ukrainie, czy dotyczącymi Ukrainy, tak i teraz poprzez każdą swoją wizytę zwiększa potencjał naszego bezpieczeństwa, bo
A czy pan może przynajmniej powiedzieć tutaj, czy prezydent raczej podpisze tę ustawę, czy nie podpisze?
ale panie redaktorze, trwają analizy w tej chwili prawne i tak jak mówię, jest dużą nieuczciwością wobec pana prezydenta w tej chwili ponaglanie go w sytuacji, gdy przez wiele miesięcy ta ustawa w Sejmie nie była procedowana.
Kropka. I jeszcze dwa zdania.
Do siódmego pan prezydent ma czas i podejmie taką decyzję.
Czas, dobra, czekamy. Jedno zdanie pani poseł i pan poseł.
Ustawa azylowa daje możliwość wstrzymania prawa do azylu maksymalnie na sześćdziesiąt dni z możliwością ewentualnego przedłużenia do stu dwudziestu dni. Co po czterech miesiącach stanie się z wnioskami o azyl tutaj w Polsce? To jest pierwsze pytanie. Co z centrami integracji cudzoziemców, które powstały jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości? Sama pani Marlena Maląg chwaliła się, że otwiera dwa centra integracji cudzoziemców. Teraz czterdzieści siedem powstanie zarządów Platformy Obywatelskiej. Ludzie w Radomiu, w Katowicach, w Siedlcach, w Toruniu, w Zgorzelcu protestują, w Kujawsko-Pomorskim.
Pani, pani, pyta, pani pyta, co po stu dwudziestu dniach, wie pani?
W Toruniu była petycja. W Toruniu była petycja, żeby Centrum Integracji Cudzoziemców nie powstawało.
Wczoraj...
Odrzuciliście jako radni Sejmiku Wojewódzkiego tą petycję.
Ja nie jestem radnym.
Prawo i Sprawiedliwość wstrzymało się w tej sprawie. Tylko jeden radny Prawa i Sprawiedliwości zagłosował za tą petycją.
Dobrze, wczoraj...
Więc wy jedno robicie, drugie mówicie.
Pani, po...
Po prostu kłamiecie perfidnie.
pani, pani posłanko, nam, potrzeb...
I ja proponuję, jeżeli jesteście takimi zwolennikami przyjmowania imigrantów, jeżeli jesteście takimi zwolennikami przyjmowania imigrantów, weźcie sobie jakiś przydział do siebie do domu i zobaczymy, jak szybko
nam potrzebny jest czas. O Jezu.
Stały
Pani, to nie
zmienicie zdanie.
tekst, stały tekst
jest TikTok, to jest poważny program
Poseł Szczerba, panie proszę.
skrajnej prawicy bez
publicystyczny, który oglądają
Zobaczymy, jak szybko zmienicie zdanie.
Pani poseł, poseł Szczerba, proszę odpowiedzieć.
e, setki tysięcy Polaków.
Potrzebujemy czasu. Jeżeli pani wczoraj śledziła, jeżeli pani wczoraj śledziła wizytę premiera i ministrów na granicy, to otrzymała pani dane.
To po czterech miesiącach.
W tej chwili ja nigdy nie byłem siatką Ikei, jak pan wie, pani, pani, pani,
Kiedy pan rusza z siatką Ikei na granicę? Może na zachodnią. To z pizzą,
Pan, pan
Pan był z
pani,
to z pizzą,
poseł Szczerba to
pączkami akurat.
sorry.
tylko ze śpiworkiem i
pani, pani, pani myli osoby, ale
To
drożdżówką.
nie, naprawdę ten never ending story czterech lat to jedna i ta sama śpiewka.
przepraszam.
E, wtedy, kiedy, wtedy, kiedy są realne,
No niech pan przeprosi za to. No.
Czy ma pan okazję w dużym
wtedy, wtedy, wtedy,
Niech pan
programie
kiedy, pa,
przeprosi.
porannej publicystyki przy dużej oglądalności po prostu za to przeprosić?
wtedy, wtedy, kiedy, wtedy, kiedy są, wtedy są, kiedy są pra, prawdziwe decyzje, to jesteście po stronie niestety Putina, po stronie Orbana i po stronie
I tyle.
Jak pan pojedzie na
Niemie,
To pan był po stronie
granicę, to
i po, i
Łukaszenki niestety.
jak pan pojedzie
po stronie
W
Panie
na granicę, to pan...
niemieckiej, e, i
pośle.
najgorszym
po stronie niemieckiej
Niech pan
momencie pan był właśnie
A F D.
Jak pan...
po złej
Proszę
Chcę bardzo,
stronie.
państwa,
wtedy, kiedy rzeczywiście był
chcę bardzo wyraźnie,
proszę państwa,
kluczowy atak na
chcę bardzo
panie
polską
wyraźnie powiedzieć,
pośle,
granicę, pan stanął po stronie tak naprawdę niestety atakujących ze strony Łukaszenki.
panie pośle, bardzo...
kluczowy atak, yy, kluczowy atak kilkorga, kilkorga dzieci.
I nigdy pan za to nie przeprosił.
Dobrze, panie, panie,
Nie, nie kilkorga dzieci.
Ostatnie zdanie, ostatnie zdanie w tej sprawie
panie, panie, panie
To są ci sami
pan poseł Szczerba.
minister, panie minister
ludzie, którzy teraz atakują.
Panie pośle.
Przydacz, okej, sprawa jest bardzo prosta. Wczoraj pan premier przekazał nowe dane. dziewięćdziesiąt osiem procent to jest skuteczność działania w tej chwili tego, tej tarczy wschód, którą już w tej chwili nam się po, tych, po tym roku udało.
Chcecie dobić do stu procent? Ja wam dam wskazówkę.
To już nie jest tak, że był, że był po prostu, e, e, była zapora, którą można było lewarkiem w dwadzieścia sekund otworzyć e, i sznury migrantów przechodziły.
To jest...
W tej chwili mamy
Głosowaliście przeciwko tej zaporze.
Czy pan...
Chcecie dobić do stu procent skuteczności?
zintegrowany system również kamer, również, e, e, również zabezpieczeń. Mamy strefę buforową i być może za sto dwadzieścia dni, e, wtedy kiedy ta ustawa przestanie obowiązywać, czy te decyzje, które będą przestaną obowiązywać, będziemy mieć stuprocentową
Dlaczego nie kontrolujecie organizacji, które zajmują się przemytem
Dobrze,
szczelność naszej granicy.
ludzi?
I o to w tej sprawie
proszę państwa,
Ale
chodzi, a pani była przeciwko tarczy wschód w Parlamencie Europejskim.
apeluję o jedno, a, apeluję o
pan głosował
Dlaczego?
jedno. Proszę
Dlaczego nie
przeciwko budowie
państwa,
zrobiliście głosowania
zapory na granicy.
proszę państwa, przepraszam, pani poseł, panie ministrze, ja tutaj prowadzę program i chciałbym, żeby państwo nie wchodzili sobie w słowo.
imiennego w Parlamencie Europejskim?
Ja będę rozdawał głos, każdemu dam szansę. Teraz pan poseł Petru.
Szanowni Państwo, jesteście w mniejszości, w związku z tym macie teraz szansę zadziałać. Mam pytanie, bo Kancelaria Prezydenta jest finansowana z pieniędzy publicznych. Jakie wątpliwości ma pan prezydent w kwestii tej ustawy? Jakby pan był uprzejmy się podzielić, jakie są za, jakie są przeciw. Dlaczego kolejne tygodnie mamy czekać? Możecie pokazać, że wam na tym zależy. Pokazujecie dzisiaj, że wam na tym nie zależy, że gracie grę polityczną. Naprawdę, gdy prezydent, tak jak mówił poseł Szczerba, podpisał tę ustawę, którą zna od dawna, apelował ponoć za, za podpisaniem jej. Ja chcę się dowiedzieć, jakie macie państwo wątpliwości, jaki pan prezydent. Niech pan nie ucieka, że tego pan nie może powiedzieć, bo jesteście finansowani z pieniędzy publicznych i ja oczekuję jawności. Jawności, dlaczego prezydent zwleka z podpisaniem tej ustawy, czyli jest coś, czego się obawia.
Minister Poboży, krótko.
Wątpliwości to przede wszystkim mieli posłowie koalicji, bo przypomnę na ogromne różnice w, w tym stanowisku pomiędzy Lewicą a panem.
Ja pytałem o prezydenta. Okej.
A jak chcecie już sięgać do, do, do prawdy, to ja chciałbym, żebyście sięgnęli wszyscy państwo.
Niech pan odpowie do, na pytanie.
Nie, nie, nie pan będzie wyznaczał rolę uczestnikom programu, to po pierwsze.
Ja panu zadałem pytanie.
Po drugie, nie pan będzie oceniał, nie pan będzie oceniał prezydenta, który ma grono swoich doradców i prawników w tym zakresie i w tej chwili ma prawo, zgodnie z konstytucją, do siódmego analizować
Unika odpowiedzi. Jakie wątpliwości?
A co się zmieniło, panie pośle Petru, od tamtego czasu, od początku ataku?
wątpliwości dotyczące tej sprawy. Prawda jest taka,
Panie pośle, panie pośle, przeszkadza pan ministrowi Pobożemu.
Co się zmieniło, że wtedy broniliście Łukaszenki, a dziś, jeśli mogę,
Nie, nikt nie broni Łukaszenki, dlaczego pan kłamie po prostu.
prawda jest taka, prawda jest taka, że w tym studio reprezentowani...
wtedy staliście po tamtej stronie, dziś co się zmieniło?
Drogi kolego, prawda jest taka, że w tym studio reprezentowani są, reprezentowane są trzy środowiska polityczne, które w kluczowym głosowaniu nad bezpieczeństwem polskiego państwa dotyczącym,
Kluczowe głosowanie było w Parlamencie Europejskim.
Jeżeli mogę się odnieść.
dotyczącym zapory na granicy, mam na myśli posłów Koalicji Obywatelskiej, posłów Lewicy i posłów Trzeciej Drogi, ale wtedy w tym jako koalicji, jako, jako Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, zagłosowali
A wie pan, jakie nasze wątpliwości wtedy były przede wszystkim? Złodziejstwo PiSu. To było do, po
Panie
przeciwko
doświadczeniach
pośle,
zaporze.
pandemii.
panie pośle.
Jest wyjątkową hipokryzją i szczytem bezczelności, że dziś Donald Tusk fotografuje się na tle zapory, która była konsekwencją determinacji naszego resortu, determinacji rządu Prawa i Sprawiedliwości na rzecz wzmocnienia bezpieczeństwa.
To nie jest ta zapora, którą wy budowaliście. Tamtej już dawno nie ma.
Kropka, mam pytanie.
W tamtym czasie ci politycy kwestionowali te narzędzia, które wzmacniały realnie bezpieczeństwo
Mam pytanie. Czy, panie, panie
I lżyli
naszego państwa.
ministrze, panie
Jest
strażników granicznych, żołnierzy.
ministrze, proszę państwa, proszę państwa, to nie jest magiel, to jest program.
bezczelnością.
Chciałbym, żebyśmy zachowywali się wszyscy ok wobec siebie. Moje pytanie, czy prezydent ma wątpliwości wobec tej ustawy, czy nie?
Wiele osób, począwszy od środowisk reprezentujących trzeci sektor, począwszy od polityków koalicji rządowej, miało wobec tej ustawy wątpliwości i rolą odpowiedzialnej głowy państwa jest zanalizowanie tego. I raz jeszcze powiem, jak macie z tym problem, to trzeba było się zastanawiać kilka miesięcy, gdy ta ustawa leżała w Sejmie, a nie teraz, kiedy pan prezydent korzysta ze swego konstytucyjnego prawa.
Dobrze, kropka. Czy pan...
Oburzające, raz jeszcze to powiem, jest to, że dziś do orderów sobie premier wypina pierś za dokonania pana prezydenta i rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Panie, już powiedział pan. Powiedział pan.